Witam Was, przyjaciele. To będzie pierwszy odcinek na tym kanale, więc powiem, dlaczego on powstał. Powstał on dlatego, że znam się jak każdy inny i inwestuję chujowo, ale jednakowo. Dlatego też uznałem, że należy wziąć udział w edukacji polskich inwestorów, tak jak inne kanały oczywiście. No i co? No i wjeżdżam. Dzisiaj zaczynamy od tekstu najgorszej spółki dywidendowej na GPW. Najgorszej z tego względu, że to jest spółka, która ma praktycznie zerowe perspektywy rozwoju, która jest powoli rozbierana i przedstawię, dlaczego tak jest. Obecnie konkurencja zaatakowała bądź zaatakuje jeszcze bardziej ze względu na to, czym zajmuje się owa firma. Tekst działa na rynku usług Customer Service. Nic z tego nie wiesz, oczywiście, że nie. Chuj wie, o co chodzi. Już Ci tłumaczę. Tekst zajmuje się tym, że sprzedaje Ci oprogramowanie, które wyskakuje na Twojej stronie, a Ty możesz sobie popisać z jakąś babą lub chłopem. Ewentualnie jest to bot AI w tym momencie. Z tym zajmuje się ta firma. Bardzo proste. Do rzeczy. O co tutaj chodzi? Dlaczego ta spółka ma bardzo słabe perspektywy? Już w tym momencie widać to na kursie. Ludzie reagują, chociaż znajdziemy wiele osób, które mimo wszystko wierzą w potencjał tej firmy, że ma przed sobą piękne perspektywy rozwoju, że jest niedowartościowana. Czy to prawda? Nikt tego nie wie. Zobaczymy. Moim zdaniem nie. No więc, dlaczego jest to upadlak? Po pierwsze, słaby dolar. Dolar ze względu na to, co się dzieje obecnie w Ameryce, politykę Trumpa, złotówka będzie się umacniać w stosunku do dolara, co jest negatywne dla tej firmy ze względu na to, że znaczna część kosztów ponoszona jest w złotówkach, a przychody najczęściej są po prostu generowane w dolarze. Więc przychody będą maleć, zakładając, że liczba klientów będzie taka sama, a koszty, no jak to koszty prawdopodobnie będą rosnąć, a że będzie to w złotówkach, no to ta różnica będzie wyższa. Jeżeli już analizujemy tą spółkę, to należałoby przeprowadzić oględziny prezesa metodą profesor Solejkowej. Jest to tak zwana metoda na oko.
A jak ty żeś bank wybrała?
No Marianek zdjęcia prezesów banków w komputerze pokazał mi. Jeden mi podszedł i jemu wpłaciła.
Wchodzimy sobie na stronę spółki. Tutaj widzimy prezesa, pan Mariusz Ciepły. Można tutaj przeczytać, czym się ten mężczyzna zajmował, jakie ma wykształcenie i tak dalej, ale to nie jest ważne w tej metodzie. To nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Tutaj ważne są trzy kryteria, czyli patrzymy na zdjęcie i analizujemy. Po pierwsze, ilość włosów. Tego pana występuje bardzo duża ilość włosów, dlatego zasługuje na maksymalnie 2 punkty na 10. Zobaczcie sobie najbardziej znanych prezesów. Przecież każdy dobry prezes jest łysolem lub stracił bardzo dużą ilość włosów. No tutaj jest ich od groma, więc zasługuje na 2 punkty. Kolejna sprawa to wiek. 45 lat, 1980. A ten pan prezes spółki wygląda bardzo młodo, więc co? Więc się opierdala. No to znowu 2 na 10. No i trzecia sprawa, chyba najważniejsza, to czy prezes wygląda groźnie. No spójrzcie na tego pana. Uśmiechnięty. Tutaj wygląda trochę, jakby już nie żył, no ale tak zostało wybrane zdjęcie. W każdym razie nie jest groźny. Trochę przypomina Józefa Ciuka, tego z polityki takiego w tatuażach, lewaka, co jest gejem. No i co? No i jeszcze możemy sprawdzić Mariusz Ciepły. Po angielsku Mariusz Warm. No to nie brzmi groźnie. Jeszcze ktoś przekręci, to wyjdzie, że robak. Co jeszcze? Moim zdaniem konkurencja w tym obszarze będzie coraz większa ze względu na to, że coraz większa ilość firm będzie mogła tanim kosztem zainstalować to rozwiązanie na swojej stronie. Dlaczego? Dlatego, że kiedyś, aby posiadać to okienko na swojej stronie, należało zatrudnić pracownika, który będzie odpowiadał na pytania klientów. Dzisiaj załóżmy, że taki pracownik kosztował $2000. Dzisiaj może zrobić to sztuczna inteligencja. Zakładam, że to jest to koszt około 100-200 dolarów. Nie ma z tym najmniejszego problemu, ze względu na to, że ten koszt spadł, coraz więcej firm zacznie być zainteresowane zakupem takiej technologii na swoją stronę, czyli rynek się powiększy. Co za tym idzie, konkurencja nie pozostanie obojętna, już w tym momencie tak się dzieje i wejdą po swoje. Kolejnym problemem spółki jest jej strategia. To jest przysłowiowy żółw. Tutaj nie ma przejęć, nie ma agresywnego inwestowania, nie jest ta spółka dynamiczna. To nie ma racji bytu, szczególnie w czasach sztucznej inteligencji. Ta firma wypłaca bardzo wysoką dywidendę, ona jest znacząca, tak, oczywiście. Niektórzy inwestorzy to lubią i mi się to podoba, ale jeżeli chodzi o takie spółki technologiczne, IT, to nie można sobie na coś takiego pozwolić. Tutaj musi być agresja, przejęcia, inwestowanie. Żadna firma, jeżeli spojrzymy na te takie większe technologiczne rekiny, no to tam nie ma takich spółek, bo to nie jest dobra strategia. Każdy inwestuje na potęgę i zwiększa wartość akcji, a nie dzieli się z akcjonariuszami, marnując potencjał. Więc to jest kategoryczny błąd moim zdaniem. I oczywiście fajnie mieć taką dywidendową spółkę w portfelu. Oczywiście jest ten przypływ gotóweczki co roku, czy kilka razy w roku. No ale niestety to się odbija na wynikach spółki i moim zdaniem jest to mega negatywne. Oczywiście niektórzy cieszą się, że będzie 10% dywidendy, bo im się zwróci w 10 lat. No zapytajcie tych, którzy kupowali to po 100 zł i też wierzyli, że zyski zaraz wzrosną i będą mieć 10% dywidendy. To wyjdzie z palcem w dupie, ale no niestety jest troszeczkę inaczej. No, problematyczne są również decyzje Trumpa, to jak wygląda obecna polityka w USA. Dlaczego tak jest? Dlaczego jest to problematyczne? No Trump losuje cłami, a większość przychodów spółki pochodzi właśnie z Ameryki i to w połączeniu z umacniającą się złotówką w stosunku do dolara, słabnącym globalnie dolarem, to jest fatalny prognostyk. Nawet po raportach widać, że spółka obecnie nie jest w najlepszym miejscu. Do tej pory notowała dynamiczny wzrost liczby klientów na swoim głównym produkcie. Teraz widać jej spadek. Jest już to około 2000 osób, które przestały korzystać z głównego produktu. Czym to jest spowodowane? Prawdopodobnie konkurencją na rynku, która podbiera klientów Tekstowi, prawda? Jest szansa, że część z nich zmieniło produkt LiveChat na chatbot. Oczywiście jest taka opcja. Problemem jest to, że chatbot jest mniej dochodowy, czyli przy tym trendzie spółka będzie tracić. Oczywiście niektórzy powiedzą, że udział produktu LiveChat jest coraz mniejszy i tak wynika z wykresu, ale to nie do końca jest prawda. W sensie udział zmniejszy się, jeżeli liczba klientów odejdzie bądź przejdzie do chatbota i to jest naturalna kolej rzeczy. Więc to nie jest pozytywne, nie jest to do końca pozytywne, że ten udział się zmienia na rzecz innych produktów, więc ja bym na miejscu innych osób się z tego aż tak nie cieszył. Jeżeli to będzie kontynuowane przy rosnącej liczbie użytkowników LiveChata, jasne, jasne, wtedy jest to bardzo fajna rzecz dla spółki. To tyle. Dzięki za oglądanie. Bywajcie.